Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopi serca mego lód.
Pan poseł Kłopotek wywierał wpływ na regionalną dyrekcję, wywierał wpływ na ministra infrastruktury, wiedząc o tym, że była odmowa, względnie nie był złożony wniosek o pozwolenie na budowę, to przepraszam, nie przepraszam.
Na szczęście, za co bardzo serdecznie pani redaktor dziękuję, jest obecna na konferencji. Pani redaktor, czy pani nie pogniewa się, kiedy panią zapytam, czy dzwoniła pani do pani minister Pitery? Czy państwo słyszeliście tę wypowiedź? Otóż pani redaktor powiedziała, oczywiście, że nie.
Są odnotowane rozmowy w zeszycie sekretariatu i oczywiście, gdyby jeszcze było mało dowodów, yy, oczywiście są bilingi. Jest mi bardzo przykro, jak mogło dojść do tego typu sytuacji.
Gdyby, co nie daj Boże, po tym, co się stało teraz, nie nastąpiło nic, żadna poprawa. Pani minister brnęłaby dalej w tym samym kierunku, bez opamiętania, narażając się na kolejne wpadki, to proszę państwa, może przyjść moment, że zaczniemy się zastanawiać nad przyszłością tej koalicji.
O co chodzi właściwie? Poseł Eugeniusz Kłopotek mówi, że albo, albo pani Pitera go przeprosi, albo koalicja się rozpadnie. Pani Pitera mówi, że poseł Kłopotek broni niejasnych interesów biznesmena, a pan Kłopotek mówi, że to nieprawda.
Pani Julia Pitera ma trudne zadanie, trudne w odniesieniu i do polityków P S L u i jeszcze bardziej do, wobec polityków Platformy. Czyli zadaniem, czy wręcz obowiązkiem jest podnosić głos wtedy, kiedy uznaje, że coś zagraża etycznemu poziomowi sprawowania władzy. I na dobrą sprawę pewnie codziennie mogłaby podniesionym głosem alarmować opinię publiczną, bo w Polsce życie polityczne ciągle nie jest wolne od kumoterstwa czy nepotyzmu.
No tak, ale nie alarmuje na przykład w sprawie, w sprawie pana, który ma zostać szefem Muzeum Westerplatte, który się przyznał, jest kolegą pana szefa gabinetu, który przyznał się do tego, że w ogóle nie ma nic wspólnego z historią, tylko jest kolegą pana Nowaka.
I
Jakoś tutaj nie podnosi głosu, a podnosi głos, bo zajrzała do gazety i zobaczyła, że poseł Kłopotek broni, broni biznesmena.
Nie dokazuj, miły, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miły, nie od razu, nie od razu stopi serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopi serca mego lód. Da, da, daj, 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 da, daj, daj.